To ty jesteś Cedric?
A kto pyta?
O ja.
Geralt z Rivii.
Wiedźmin i...
Triss Merigold.
Hmm, pięknie pachniesz, Triss.
Cedric, spójrz na mnie.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Kurde, ile.
Zamierzam zapolować w tej okolicy. Potrzebuję wskazówek.
Nie jestem wiedźminem. Rozkładam pułapki, wnyki. Staram się trzymać nekery z dala od bindugi. To wszystko.
Będę celował wyżej niż nekery.
Czyli staruch, znaczy Kejran. No, nareszcie Loredo wykosztował się. Słuchaj, nie będę uczył ojca, jak robić dzieci. Wy, wiedźmini, wiecie swoje. Ale jeśli zapłacisz, mogę przygotować pożyteczną pułapkę.
Jaką na przykład?
Przebijającą ciało, unieruchamiającą, nawet wabik ściągający potworę w zasadzkę. Co tylko chcesz.
Muszę zarobić kilka orenów.
W tym lesie dla wiedźmina zajęcia nigdy nie zabraknie.
Wiesz dlaczego?
Wszelkie świństwo ciągnie do miejsc przeklętych jak muchy do truchła. Obłąkanie od tamtego...
Powiedz mi coś więcej.
To stary dwór zamieniony na przybytek dla chorych na umyśle. W czasie wojny kapłan Mircei zamknął ich tam. Gdyby ci się udało odszukać dwóch duan zaginionych w zgliszczach domu wariatów, na pewno zostaniesz sowicie wynagrodzony.
Jakiś dom wariatów.
Spróbować. Chcę zabić Kejrana.
To zależy.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz... Teraz nie wiem. Jest olbrzym. Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił. Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Dobra, chyba wszystko.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
I coś tu było.
Witam.
No witam. Ale ja schodzę pierwszy. Skąd zejść?
Hmm.
Piesio. Dobra, idę tutaj, zobaczymy, co się stanie. Tu celujesz? Aha.
Co jest tutaj? Chyba nic. Oho, jest jakiś ludź. Wy się chcecie ze mną bić?
Gryź piach!
O ty śmieciu. Kurde, jak mi wywali tą pałą. Jest jakiś psychol. Halo. Ciężki pojeb. Drabina? Boże. Gdzie te pojeby będą? Czy klikam to E. Jaraj się szmato. Ten figurka. O, trees.
Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric.
Jeśli to Kejran zaatakował statek, obawiam się, że niewiele. Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora.
O, odsuń się szmatą. A my tutaj. A co jest tam? Poczekaj chwilę, muszę to sprawdzić. Szkoda, że on szybciej nie może chodzić.
No i w Wiedźminie Trójce już bym stąd skakał do wody. I bym nie doskoczył pewnie. Ale chuj, bym se spróbował, tak? A tędy mogę zejść? Chyba nie. Hop. Hop. Ej, to H P się szybko regeneruje. Już mam na fulla? Z połowę miałem. Hop. Ej, to chwila. Ja miałem książkę. To nie jest pokazane, którą przeczytałem? To. A. Myślałem, że to inaczej zadziała. I to trochę wygląda, jakbym miał się tam z kimś bić. Ślady.
Widzisz te ślady?
Tak. Paskudne miejsce na popołudniowy spacer.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń.
Może powinienem jaskółkę wypić.
Medalion ostrzega.
Tą gulę. Nie ten guzik? Kurwa. Czemu mi z automatu wyjął stalowy miecz? Halo? Ona im coś bije w ogóle? Nie za wiele. Ten ogień też fajnie wygląda.
Chłopcy?
Mmm, starzy znajomi.
Łezka się w oku kręci, co?
Poszukajmy śladów Kejrana i wynośmy się stąd.
Zaraz ty się zakręcisz. Mózg utopca może byś sobie wczepiła. Nie chodź za mną.
Poczekaj chwilę.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań.
To jest obrzydliwe.
On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
Ile czasu mu zostało?
Kilka lat, może kilkanaście.
Chyba żartujesz.
Aha.
Co mu jest? Każda informacja może się przydać.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
Co jeszcze?
Jest jadowity. Bardzo jadowity.
Jakiś antidotum?
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę.
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru trudno będzie zabić Kejrana.
Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę, oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam?
Mhm.
Do zobaczenia.
Okej. Coś tu jeszcze mogę znaleźć? Jest jakaś skrzynia. Jakiś klucz mi potrzebny. Łatwo poszło. Raport. Nie chce mi się tego czytać.
Kto we Flotsam korzysta z królewskiej poczty? Mógłbym to podrzucić.
Biegać i zabijać ludzi, a nie czytać. To? Jak jakieś drzwi wygląda. Dobra, zawijamy stąd. Ciekawe, gdzie będzie ten cieniokost. Kurczę, ziele to nie. Pokaż mapę. Ja jestem gdzieś tu. Myślnik, karczma. Szkoda, że nie da się nic oznaczać. Hop. Dobra, to idziemy do tego typka chyba.
Oni się tu nie zrespili na nowo. Całe kurwa szczęście. Czy grę bym zapisał? Co to? Chyba nic ciekawego. Kurde, gdzie ja idę? I coś tu było. Tojad. Ja tędy nie zaskoczę tam pewnie. Kurde, nie lubię czegoś takiego. Że nie da się skakać i ten. Nie mogę sobie tu przeskoczyć tam na ziemię i chuj. Wiadomo, ma to jakieś tam swoje plusy, ale dla mnie to więcej jest minusów. Cedric, złaź tu na dół. I co to? Nie no, raczej pod samym nim by tego nie było.
Ja pierniczę.
Ja pierniczę. Przepieczone. Cedric. Kurde, noc się robi.
Potrzebuję cieniokostu. To mech, rzadki gatunek rośnie pod ziemią.
Na południu w głębi lasu są jaskinie.
Na południe w głębi lasu. Dobra, chyba tędy mogę iść normalnie. Może bym pomedytował, żeby zaraz nocy nie było. Jak ma być ciemno jak w dupie, to... Kurde, nie ten guzik. Kontrol, medytacja. Poczynek, świt. To to jest to. Mogę tu podejść?
Ej, co jest? Się obsrałem. Może wyciągniesz miecz? To mnie z drzewa zaskoczyło? Czy ktoś bije? Nigery.
Dzięki, panie. Zwariować można. Ten przeklęty las roi się od dziadostwa. W dodatku ten kurwi syn całkiem ogłupiał.
Kto?
Troll! Od lat bierzemy to za przechodzenie przez most, ale miał w zamian dbać, żeby ten się nie zawalił. I miał odganiać dziadostwo.
To o co chodzi?
Kupcy z portu mnie posłali, żebym się dowiedział, co i jak. Tędy wiedzie jedyna droga. Patrzę, a most w ruinie. A ta bezczelna kutasina wyciąga do mnie łapę i chce gorzały za przepuszczenie. Przez tę kupę gruzu się pytam? A ten jak mi w pysk nie przyłoży, wszystkim gwiazdy zobaczył.
Loredo wyznaczył nagrodę za jego głowę.
Ten suczy syn to by nas najchętniej całkiem od świata odciął. Most jest nam potrzebny, tyle że naprawiony. I troll jest nam potrzebny, tyle że trzeźwy. Jak chcesz zarobić, to nie zabijaj trolla. Idź do naszego wójta, on ci wszystko wytłumaczy.
Gdzie jest ten troll? Tam na dole gdzieś. Kurde, to tu jeszcze wszędzie da się na dole chodzić? Nie, dobra, muszę się skupić na jednym zadaniu, bo jak będę tak wszędzie biegał, to nic nie zrobię. Gdzie jest lucik z tego kurwa stwora, co go tu lałem? Jakaś pułapka tu jest. Pierdolę, ja już chodzę z mieczem. O, są. Nie ten guzik, nie to.
Ale jesteś brzydki.
Ale jesteś kurwa brzydki. Dobra, leżysz kurwo. Chodź tu. Ej, trzeci. Auć. Utruli mnie.
Dobra, ostatni został. Chodź tu, Łajzo. O! Jak paru zabiję, to się o nich czegoś tam dowiaduję. W sumie spoko. Kurwa, przeszukaj. Pułapka. E, tu jeszcze było... Boże no. Tego w ogóle nie widać. Co to jest? Gong wigoru? Niger wojownik. Ale ten jest jakiś większy. Ej, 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 koledzy. Ej, co mi się stało? Eee... E? Kiedy był zapis? Nie wiem. A, zanim pogadałem z tym. Kurde, ile do powtórzenia. I w sumie zapiszę i skończymy ten odcinek. Ja to powtórzę i zaczniemy od tamtego momentu.